Ten film powstał dzięki wsparciu naszych patronów na Patronite i YouTube. Witajcie moi drodzy w kolejnym materiale na naszym kanale. Dziś znów porozmawiamy sobie o pogodzie, jaka będzie w Polsce w kolejnych dniach i przede wszystkim w Polsce południowej, południowo-wschodniej, bo tam szykują się intensywne opady deszczu w przyszłym tygodniu i też sobie na to zerkniemy. Natomiast zaczniemy od zdjęć satelitarnych, które mamy ze środy. I co my tutaj widzimy? Widzimy front atmosferyczny chłodny, który przemieszcza się w kierunku południowo-wschodnim. Za frontem mamy poprawę pogody, tam lokalnie komórki wewnątrzmasowe się tworzą, tam też jest chłodniejsze powietrze. Przed frontem atmosferycznym, między innymi w Polsce, również ładna pogoda, powietrze już cieplejsze, temperatury wyższe, no i za naszą wschodnią granicą niż o rodowodzie genueńskim, który wędruje sobie dalej w kierunku Polski północno-wschodniej i tu przede wszystkim mamy opady deszczu dosyć intensywne. Pada również na południu, na Bałkanach. Tam występują burze, które lokalnie są dosyć intensywne, no ale nie tylko tam, bo pada również w Polsce zachodniej. No i zerknijmy sobie, jak ta Polska zachodnia wygląda. Na tą chwilę front atmosferyczny dzieli nam Polskę na Polskę zachodnią wraz z Pomorzem, gdzie temperatury mamy zdecydowanie niższe i mamy zachmurzenie lokalnie całkowite, no i na pozostałą część kraju, gdzie mamy zdecydowanie wyższe temperatury i mamy też zdecydowanie cieplej, mamy też zdecydowanie ładniejszą pogodę, bo tutaj mamy piękne słońce po prostu. Dokładnie, tak to wygląda, no ale to się też będzie zmieniało. Opady na zachodzie wzdłuż tego frontu atmosferycznego, przy czym te opady lokalnie praktycznie nie występują albo występują po prostu minimalne. I to jest właśnie, jak to niektórzy mówią, bieda front, ale nie wszędzie tak jest, bo w północnym sektorze nad Polską tych opadów jest więcej, lokalnie tworzą się komórki konwekcyjne dające wyładowania, bądź właśnie już takie pełnoprawne burze, które będą miały tutaj tendencję do formowania się w struktury liniowe, które nie powinny być zbyt silne, ale mogą wystąpić. Opady deszczu również występują na południu, w województwie dolnośląskim, przy czym tam, z tego co na tą chwilę wiem, wyładowań nie ma. No i zerknijmy sobie właśnie na ten Dolny Śląsk na początku i tu co my widzimy? Widzimy właśnie strefę konwekcyjną, która utworzyła się w okolicach Lubina. Zdjęcie przesłała pani Zuzia, tak się nazwała. No i tutaj mamy strefy opadowe bardzo dobrze widoczne, no i widoczną formującą się chmurę szelfową. Niezbyt mocną, ale jednak bardzo dobrze widoczną. Na południowym wschodzie natomiast trwa sprzątanie po burzach, które wystąpiły w dzień wcześniej, czyli wystąpiły We wtorek w godzinach popołudniowych zalane zostało kilka tam przede wszystkim miejscowości. Te burze wędrowały chociażby przez Rzeszów. Natomiast lokalnie dosyć dużo tego deszczu tam spadło, pojawiły się silniejsze porywy wiatru. Burze również były w okolicach Siedlec. Myśmy też wtedy to obserwowali. Mamy materiał, który niedługo też opublikujemy. Trwa też walka i sprzątanie po przede wszystkim intensywnych opadach deszczu, które wystąpiły w południowej Małopolsce i w południowym województwie śląskim. No i tutaj chociażby mamy posterunek IMGW Meteo na rzece Szreniawa w miejscowości Biskupice, nadal z poziomem wody powyżej 4 metrów. Sprawdźmy, jaka pogoda będzie wyglądała w czwartek. No i to, co my tu przede wszystkim widzimy, to wyż nad Morzem Śródziemnym. Widzimy tutaj tworzące się niże na pograniczu Portugalii i Hiszpanii i do tych niżów jeszcze wrócę. Widzimy wyż, który blokuje nam cyrkulację zachodnią, znajdujący się nad Oceanem Atlantyckim i niże, które kłębią się pomiędzy Islandią a Norwegią. No i cóż, taka sytuacja baryczna powoduje napływ chłodnej masy powietrza do Polski, masy powietrza pochodzenia atlantyckiego. Te powietrze dociera do nas, przede wszystkim do Polski północno-zachodniej, oddzielone jest od cieplejszego powietrza frontem atmosferycznym chłodnym, który powoli, ale jednak sukcesywnie przemieszcza się do Polski południowo-wschodniej. Ten front atmosferyczny rozciąga się od Finlandii aż po Francję i kolejnego dnia, czyli w czwartek, będzie dalej powoli się przemieszczał na południowy wschód. No i taka dygresja, jak patrzyłem sobie na tą mapę, zobaczyłem nazwę tego wyżu, no to pomyślałem sobie ksenomorf w pierwszej możliwości, w pierwszym rzucie. Ja jako osoba lubiąca serię filmów Alien od razu mi się to skojarzyło, ale jednak nie. Ktoś tak nie nazwał, ale oczywiście można każdy niż bądź wyż nazwać, trzeba tylko odpowiednio zapłacić. No to wiecie, dajcie pomysł na jakieś fajne imię, to może uda nam się to zrobić po prostu, nie? Zerknijmy sobie na pogodę, jaka będzie w nocy. W nocy front atmosferyczny dalej będzie wędrował w kierunku Polski południowo-wschodniej, jednak bardzo powoli i powinien osiągnąć województwa centralne. Wzdłuż frontu atmosferycznego będą przemieszczały się komórki konwekcyjne i strefy opadowe, których powinno być więcej, szczególnie w pierwszej części nocy w Polsce północnej. Natomiast w Polsce południowej stosunkowo mniej tych opadów będzie występowało. Przed frontem atmosferycznym całkiem ładna pogoda, za frontem atmosferycznym nad ranem poprawa również pogody.
Temperatury w nocy przed frontem atmosferycznym całkiem wysokie, do 16 bądź 18 stopni Celsjusza nad ranem. Natomiast w Polsce północno-zachodniej za frontem atmosferycznym tylko 10 do 12 stopni Celsjusza. Wiatr w nocy słaby od 10 do 20 km na godzinę, ale tam, gdzie będą przemieszczały się formacje konwekcyjne związane z tym frontem atmosferycznym, powiać może do 40 bądź 50 km na godzinę. W związku z tym nadal obowiązuje prognoza burzowa wydana przez sieć obserwatorów burz. To ona jest wydana na środę, ale też i na noc. Mamy niewielkie zagrożenie burzowe tutaj właśnie w centralnej Polsce, ponieważ niewykluczone, że na tym obszarze urobią się jakieś dosyć ciekawe formacje konwekcyjne z tych burz, które mogą utworzyć się szczególnie w pierwszej części nocy. Na pozostałym obszarze Polski zachodniej i przede wszystkim północnej i na krańcach południowo-wschodnich mamy marginalne zagrożenie burzowe z racji tego, że tam nie można wykluczyć tworzących się kolejnych burz. No i przejdźmy do prognozy na czwartek. W przypadku czwartku front atmosferyczny będzie wędrował dalej do Polski południowo-wschodniej. Strefy opadowe do godzin południowych powinny opuścić północny wschód kraju. Natomiast najdłużej te cieplejsze powietrze zalegać będzie w Polsce południowo-wschodniej, z racji tego, że ten front tak się wygnie w taki łuk. No i tutaj ten południowy wschód Polski będzie jeszcze pod wpływem cieplejszej masy powietrza. Na pozostałym obszarze będziemy mieli, no powiem Wam, całkiem ładną pogodę, ale będą tworzyły się komórki konwekcyjne wewnątrz masowo, będą występowały drobne opady deszczu, przelotne opady deszczu. Natomiast w Polsce południowo-wschodniej będą tworzyły się burze i superkomórki burzowe również nie są wykluczone, więc w południowym wschodzie uwaga właśnie na te burze. Temperatury w pierwszej części dnia w Polsce południowo-wschodniej najwyższe, tam wzrosną do 24 bądź 25 stopni Celsjusza. Tu będzie właśnie niestabilne powietrze, które będzie te burze przenosiło. Na pozostałym obszarze za frontem atmosferycznym chłodniej 16, 17 do 18 stopni Celsjusza. Wiatr będzie słaby od 30 do 40 km na godzinę. Jedynie w Polsce północno-wschodniej wraz z przemieszczaniem się tego frontu atmosferycznego może powiać do 50 bądź lokalnie do 60 km na godzinę. No i przejdźmy sobie właśnie do tych burz na południowym wschodzie Polski we czwartek. Przede wszystkim województwo lubelskie, podkarpackie i również po części województwo małopolskie. Te burze będą formowały się w godzinach południowych i popołudniowych. Nie powinny być zbyt silne, natomiast punktowo będą przynosiły intensywne opady deszczu. Z drugiej strony będą dosyć szybko przemieszczały się, opuszczając nasze granice.
Jest dobre środowisko do tworzenia się superkomórek burzowych, więc jest szansa, że te superkomórki burzowe się utworzą. Będą one miały przede wszystkim dobre środowisko do funkcjonowania z racji tego, że energii potencjalnej dostępnej drogą konwekcji będzie 500-600 J na kilogram właśnie w tej Polsce południowo-wschodniej. To jest wystarczające do tego, żeby one sobie troszeczkę dłużej pożyły. Tam, gdzie się superkomórki burzowe pojawią, może pojawić się grad do 1 bądź maksymalnie 2 cm średnicy. W związku z tym ja jeszcze tutaj wydałem po prostu taką własną prognozę, gdzie jest to zagrożenie burzowe. Polska południowa, szczególnie tereny podgórskie i góry, no i południowy wschód właśnie z racji tych burz, które mogą tam wystąpić. Jeśli chodzi o akumulację opadów do czwartku, do godzin wieczornych, no to przede wszystkim w nocy akumulacja związana z opadami, szczególnie w Polsce północnej, tej strefy konwekcyjnej, która może się przemieszczać, jakieś 10 do 15 mm opadu może się pojawić. No i Polska południowo-wschodnia po południu właśnie z powodu tych burz również 10 do 15 mm deszczu może się pojawić. No i właśnie ten deszcz. Patrzymy na dłuższe wyliczenia modeli numerycznych i to, co zwróciło moją uwagę, to model ECMWF, który po części pokrywa się z modelem GFS pod kątem akumulacji opadów. To, co ostatnio się stało w Polsce południowej, nauczyło mnie pewnej rzeczy, żeby również patrzeć na bardzo negatywne scenariusze, nawet jeżeli mogą się one nie sprawdzić, ale od tej pory będziemy to robić. Niektórzy powiedzą, że to jest straszenie, trudno, przeżyję. Natomiast musimy zerkać na to, co modele nam pokazują, bo lokalnie może być niebezpiecznie w kolejnych dniach. I zacznijmy od 10 czerwca. Bo 10 czerwca przez Polskę południową i centralną może przemieszczać się kolejny niż pochodzenia genueńskiego. Oczywiście, tak jak wspominam, będą dalsze terminy i to jest model ECMWF, to się wcale nie musi sprawdzić. Natomiast, no cóż, trzeba na to zerknąć. Jak wspominałem wcześniej na samym początku, gdzieś tutaj na pograniczu portugalsko-hiszpańskim tworzy się niż. Ten niż powinien utworzyć się w czwartek bądź piątek i ten niż powoli przemieszczać się będzie nad Zatokę Genueńską. On będzie nabierał tutaj nad wodami, bardzo ciepłymi wodami Morza Śródziemnego, będzie nabierał tej wilgoci, ciśnienie będzie spadało i następnie jak z procy dosyć szybko wystrzeli w kierunku Polski. I teraz pytanie, czy on będzie wędrował przez Polskę centralną i północno-wschodnią, czy raczej poza naszymi południowymi granicami, jeżeli będzie wędrował. Na tą chwilę widać, że on będzie raczej wędrował przez centrum Polski. Co się będzie działo? Ano przede wszystkim od południa zostanie znów zaciągnięte do Polski cieplejsze powietrze, szczególnie w Polsce południowo-wschodniej temperatury mogłyby skoczyć znów na 23-24 stopnie Celsjusza, ale z północy zaciągnąłby bardzo chłodne powietrze i na północy i północnym zachodzie te temperatury osiągałyby 18 do 19 stopni Celsjusza. To jest pogoda na poniedziałek, na 10 czerwca według modelu ECMWF. Tu natomiast mamy kolejne wyliczenie, noc z poniedziałku na wtorek i wtorek. No i tutaj widzimy po tym szybkim odsunięciu się tego niżu pochodzenia genueńskiego jest scenariusz, który mówi, że utworzy się kolejny niż. Ten niż utworzy się gdzieś nad Morzem Adriatyckim i bardzo szybko znów zacznie wędrować w kierunku Polski południowo-wschodniej. Tylko teraz tak, on prawdopodobnie powędruje poza naszymi granicami kraju i może zostać po części przyblokowany, więc zacznie wolno wędrować gdzieś tutaj na pograniczu rumuńsko-ukraińskim w kierunku Białorusi. Ta sytuacja znów spowoduje napływ chłodnej masy powietrza z północy w kierunku Polski zachodniej, centralnej, północnej i północno-wschodniej i napływ cieplejszej masy powietrza w Polsce południowo-wschodniej i kolejną strefę opadową. Te dwie strefy opadowe, jeżeli zbierzemy do kupy, to wyglądałoby mniej więcej tak, że najbardziej intensywnie padałoby w Polsce południowej, tam byśmy mieli 40 do 50 mm opadu oraz akumulacja w Polsce północno-wschodniej, po części w województwie mazowieckim, na północy województwa lubelskiego według tych wyliczeń 40 do 50 mm. Podobnie pokazuje model GFS, który również pokazuje najbardziej intensywne opady w Polsce południowej, szczególnie właśnie południe województwa śląskiego i województwa małopolskiego. No i tam byśmy mieli znów 50 do 60 mm i pas opadów aż po Polskę północno-wschodnią, bardzo charakterystyczny właśnie przy przemieszczaniu się niżów genueńskich. No i to jeszcze nie wygląda tak strasznie, ale przesuńmy się trochę dalej, 2 dni później, do 14 czerwca, również model ECMWF i co my tu widzimy? Widzimy kolejny niż, który utworzyłby się nad Morzem Śródziemnomorskim i przemieszczałby się tym razem nad Rumunią. Przy czym wyliczenia mówią, że on miałby całkiem ciekawą zatokę niskiego ciśnienia, która łapałaby również Polskę południowo-wschodnią. No i tutaj przede wszystkim wypychane ciepłe powietrze by było po jego południowej stronie nad Morze Czarne, już gdzieś tam daleko nad Rosję. Natomiast Europa byłaby zdecydowanie chłodniejsza, ponieważ do nas zaciągane by było znów chłodne powietrze z północy. Byłoby chłodno, temperatury do 20, 21, 20, nawet do 19 stopni Celsjusza maksymalnie, ale znów opady deszczu, bo pamiętajmy, że najbardziej intensywne opady deszczu występują w północnym i zachodnim sektorze niżu.
Zachodni i północny sektor i te opady wędrowałyby z Polski, znaczy wędrowałyby z północnego wschodu w kierunku południowo-zachodnim. Nie muszę mówić, co to by powodowało, bo to by powodowało znów akumulację opadów przed górami w Polsce południowej. No i tutaj 14-15 czerwca z akumulacja opadów od dnia dzisiejszego do 110 bądź 120 mm, szczególnie na południu województwa śląskiego, na południu województwa małopolskiego, również duże sumy opadowe w województwie podkarpackim. To jest dosyć negatywny scenariusz, który również jest podobny w modelu GFS, również południe Polski z bardzo dużą liczbą opadów do 90 bądź 100 mm. I powiem Wam tak, to jest daleki termin, ale trzeba to obserwować. W Polsce południowej mamy już glebę wysyconą wodą, no i do tego widzimy, co się ostatnio stało, więc po prostu będziemy na to patrzeć i na pewno jeszcze do tego tematu wrócimy. Dziękuję, że obejrzałeś ten materiał. Wesprzyj naszą pracę poprzez subskrypcję naszego kanału. To pomaga w jego rozwoju i w jego rozprzestrzenianiu się w algorytmach. Zapraszam również do wsparcia finansowego poprzez przycisk Wesprzyj bezpośrednio na YouTubie bądź przez stronę Patronite. Wszystkie linki znajdziesz w opisie. Zapraszam do instalacji aplikacji Monitor Burz, żeby być na bieżąco ostrzeganym przed burzami w Twoim regionie. Oraz zapraszam na stronę obserwatorzy.info, gdzie znajdziesz najnowsze relacje pogodowe, relacje burzowe, nasze informacje o wyjazdach oraz najnowsze prognozy burzowe. Życzę dobrego dnia. Pozdrawiam.